Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale MichuGra. Wracamy sobie do Gothica.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jesteśmy w karczmie na środku jeziora, w nowym obozie.
Ludzie zawsze gadają.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
I porozmawiajmy tutaj z karczmarzem.
Może?
Jak leci?
Świetnie. Sprzedajemy tu naszą ryżówkę za parę bryłek rudy.
Jeśli myślisz, że...
Da się z tego wyżyć.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
W końcu co innego mogą chłopcy zrobić z ciężko zarobioną rudą?
W dzisiejszych czasach na
No tak.
Chcę się napić.
nikim nie można polegać.
Nie ma nic za darmo.
Od
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mhm. On tam też ma jakieś kilka drobiazgów. Porozmawiamy tutaj jeszcze.
Zawsze to samo.
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę. Tylko nie mów Silasowi.
<laughs> Miło, dzięki stary.
Nigdy nie skończy.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę. Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Być teraz w jego skórze.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach. Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił.
To się już więcej nie powtórzy. Mam już dość tej paplaniny.
To by było wbrew jego zasadom.
Hmm, może być nawet cenna informacja.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach i nawet
No, to już znamy tą odpowiedź. Zobaczymy, czy coś tam u góry jeszcze ciekawego jest.
Mam już dość tej paplaniny.
Pewno nie, <laughs> znając życie.
Ludzie zawsze gadają.
A, nic nie ma. To idziemy. U.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni...
Może.
No to idziemy już do samego faktycznie obozu.
Ludzie zawsze gadają.
Znaczy cały czas jesteśmy w obozie, ale do tak jakby Hmm, kompleksu mieszkalnego? O, tak, tak chyba, tak chyba byłoby to najlepiej nazwać.
Jeśli myślisz, że... Lepiej się do tego nie mieszać.
Jesteś z obozu sekty, nieprawdaż?
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu na bagnie. Jestem Baal Kagan. Niech śniący zawsze będzie z tobą.
Co tu robisz?
Początkowo przybyłem tutaj, by werbować nowych ludzi do naszego bractwa. Ale ci barbarzyńcy mają w nosie swoje duchowe zbawienie, dlatego teraz zajmuję się wyłącznie sprzedażą ziela. Palenie ziela to dość popularne zajęcie w tych stronach, może nawet zbyt popularne. Ledwie nadążam z kolejnymi dostawami.
Dlaczego nie przyślą ci tu kogoś do pomocy?
Miał mi pomagać Bal Isidro, ale on woli spędzać całe dnie w karczmie na jeziorze i wymieniać swoje ziele na ryżówkę. Obawiam się, że uzależnił się od alkoholu. Nie mogę raczej liczyć na jego pomoc.
No to niedobrze. To niedobrze.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela.
Tak duże ładunki ziela mogę powierzyć tylko innym członkom bractwa. Ale mógłbyś pomóc mi w rozdzielaniu prezentów. Jeszcze całkiem spora grupa ludzi nie miała okazji skosztować mojego towaru. Gdyby spróbowali, chcieliby kupować więcej, czyli zyski ze sprzedaży mogłyby wzrosnąć.
Myślałem, że i bez tego ledwie sobie radzisz w pracy.
Zająłem się już problemem Bala Isidro. Wysłałem wiadomość do Cor Kaloma.
Co będę z tego miał, jeśli zgodzę się rozdawać twoje prezenty?
Mogę cię wynagrodzić na kilka różnych sposobów. Mogę ci podarować zwoje z magicznymi zaklęciami śniącego. Albo mogę pomóc ci zostać jednym z nas, jeśli zechcesz. Utrzymuję dobre kontakty z Cor Kalomem i Baal Tajonem. To bliscy przyjaciele samego Y'Beriona, naszego wielkiego mistrza. Wreszcie mogę ci zapłacić rudą, jeśli tak wolisz. Sto bryłek powinno wystarczyć, czyż nie?
Dobrze, daj mi to ziele. Komu mam je rozdawać?
Na pewno znajdzie się wielu chętnych. Porozmawiaj z ludźmi. Tylko każdemu z nich dawaj jedną porcję. I jeszcze coś. Jeśli pozwolisz, by ktoś odebrał ci ziele albo sam je wypalisz, naszą umowę uznam za nieważną.
Oczywiście.
No dobra, porozdajemy. Balkadar to był ten na placu świątynnym, to może nawet...
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Proszę. Jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu, zajrzyj do mnie koniecznie.
Super. Więc może uda nam się zdobyć jeszcze jakieś dodatkowe doświadczenie.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Dam ci za nie dziesięć, jak będziesz miał jeszcze trochę na zbyciu.
Mam już dość tej paplaniny. A dokąd to się wybieramy?
A gdzie mogę pójść?
Do Laresa.
No to idziemy do Laresa.
Chcę porozmawiać z Laresem.
Ale Lares raczej nie będzie chciał rozmawiać z tobą.
To już mój problem.
Jak sobie chcesz.
Chcecie zapalić? Nie, nie chcecie. <laughs>
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Dokąd się wybierasz?
Do Laresa.
Chcę się zobaczyć z Laresem.
Szef jest u siebie, ale trzeba mieć niezły powód, żeby mu przeszkodzić.
Przysyła mnie Mordrak.
Mordrak już dawno tu nie zaglądał. Pewnie przeszedł na stronę starego obozu.
To on mnie do was przyprowadził.
Mordrak wrócił? Jakbyś go jeszcze spotkał, powiedz mu, że Lares chce się z nim widzieć.
Mordrak dał mi coś dla Laresa.
Co takiego?
Pierścień.
Założę się, że bardzo cenny. Dobra, możesz się zobaczyć z szefem.
No i bardzo fajnie.
Chcę do was dołączyć.
Tak? A co takiego możesz nam zaoferować?
Hmm. Ten pierścień damy mu potem. Niech sobie Bezi jeszcze go trochę ponosi.
Gdzie mogę się tu czegoś nauczyć?
Na przykład u mnie. Mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoją siłę i zręczność.
No, my jako wojownik to siły nigdy nie za mało.
Chcę się nauczyć czegoś nowego.
To możemy się jej nauczyć. No i dziesięć punktów siły wpadło. Dobrze, z Laresem jeszcze pogadamy później, jak już będziemy chcieli przystąpić. Jeżeli oczywiście wybierzemy właśnie ten obóz.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zawsze to samo.
Przydałoby mi się kilka drobiazgów.
To nie mój problem.
Co ty tu masz?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No, nic ciekawego.
Kiedyś takie...
To nie mój problem.
Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiałem. To nie było zbyt mądre.
Wiesz co, poruszasz się tak jakoś sztywno, mógłbym ci pomóc.
Czekaj, lepiej się w nic...
Mogę ci pokazać, jak należy balansować ciałem. Nauczę cię akrobatyki.
To nie było zbyt mądre.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Kiedyś może na pewno.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ohoho, z wilkiem ile tu możemy rozmawiać.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres. Mam tu dobry towar za bardzo przystępne ceny.
Kim jesteś?
Jestem płatnerzem. Mówią na mnie wilk.
Chciałbym nauczyć się strzelać z łuku.
Cóż, mógłbym cię nauczyć, ale to będzie kosztować. Ja też muszę jeść, no nie?
Ile?
Pięćdziesiąt bryłek. Bez targowania.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Nie mogę ci nic sprzedać. Lares zabiłby mnie, gdyby dowiedział się, że sprzedaję zbroję obcym.
Okej.
Zajmujesz się czymś jeszcze?
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
Jak mogę zdobyć futra albo skórę?
Przy drodze do nowego obozu kręci się Aidan. On może cię nauczyć, jak ściągać skórę ze zwierząt. Radford i Drax polują zwykle na północ od starego obozu, na drodze do miejsca wymiany.
Tak, spotkaliśmy już ich. Na samym początku gry. A, przecież my musimy rozdawać... A, <laughs> aż mi wyleciało z głowy, już musimy tutaj rozdawać prezenciki.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby się trochę bagien.
A masz je przy sobie? Dam ci dziesięć bryłek rudy. Wracaj, kiedy tylko zechcesz, bracie.
Sobie zapiszemy dla pewności, żeby nam się tutaj coś nie wykraczyło. Wiecie, jak to jest. No dalej, szkodnik, przestań pić. Mam bagienne ziele dla ciebie.
Wyglądasz mi na kogoś, komu przydałoby...
A masz je przy sobie? Wracaj.
Bezi, nie gotuj, nie mieszaj tam w zupie mu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Lepiej się do tego nie mieszać. Masz rację.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je...
Jasne, masz. Zajrzyj. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Tylko
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, nigdy nie skończy.
Bacz. Patrz, już pali.
Może.
Cześć, kim jesteś?
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
O ty, chamie jeden, ty.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Pewnie masz rację.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chcesz trochę...
Dam ci za...
Myślałem, że to się skończyło już
jak będzie.
Ludzie zawsze gadają.
dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć w...
Kiedyś takie sprawy
Zawsze
Wyglądasz mi na ko...
załatwiały się
Czekaj,
A masz je wraz.
inaczej.
lepiej się w nic nie pakować.
Skończyło już dawno temu.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie powi...
Cii. Hej, ty!
Co? Ja?
Ludzie zawsze jak mnie to nie dotyczy.
Tak, chodź no tutaj.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot.
Eh, już z nim gadaliśmy.
A co z nim jest nie tak?
Mam już dość.
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Czekaj, nic nie pakować.
Czego możesz mnie na...
To zależy.
Musi być jednak
A co chcesz wiedzieć?
Od razu wiedziałem, że...
A, to złodziej jest.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No, może kiedyś się pouczymy złodziejstwa.
Mam przy sobie trochę bagiennego...
Jasne, zajrzyj.
Hmm, to nie...
Rozdałem już całe ziele.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Pomóż mi dostać się do bractwa.
Twoja prośba jest bardzo skromna. Pomogę ci, tylko słuchaj uważnie. Baltajon jest jednym z młodszych guru, tak jak ja. Iberion uczynił z niego swojego osobistego doradcę. Obawiam się, że to nie była najlepsza decyzja. Tajon stał się przez to tak zarozumiały, że nie chce już pomagać nikomu oprócz swoich uczniów. Daj mu to, jeśli chcesz mu rozwiązać język.
Co dostaliśmy? Jakieś bagienne ziele mocne? O! No dobra. Tutaj sobie porozmawiamy jeszcze z Kronosem, strażnikiem Rudy.
Jeśli myślisz, że...
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Mam tu list dla arcymistrza magów ognia.
My jesteśmy magami wody. Magów z kręgu ognia znajdziesz w starym obozie.
Ale strażnicy nie chcą mnie wpuścić do zamku. Możesz mi jakoś pomóc?
Cóż, co jakiś czas wysyłamy kurierów do naszych braci ze starego obozu. Ale przesyłki powierzamy wyłącznie ludziom Laresa. Od wielu lat jego chłopcy dbają o to, by nasze przesyłki docierały do magów ognia nienaruszone.
Okej.
Chcecie ponoć zniszczyć magiczną barierę. Jak zamierzacie tego dokonać?
Próbujemy zgromadzić w jednym miejscu możliwie dużą ilość magicznej rudy. Podczas wielkiego rytuału cała skumulowana w rudzie magiczna energia zostanie wyzwolona i bariera pryśnie jak mydlana bańka. Naturalnie tak wielka ilość rudy przyciąga tutaj różnych włóczęgów i bandytów. Dlatego potrzebujemy wielu ludzi do pilnowania naszych zapasów.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Chciałbym do was dołączyć.
Jeśli chcesz zostać jednym z nas, powinieneś porozmawiać z Lee albo z Laresem.
Chciałbym zostać magiem.
Nie możemy dzielić się naszą wiedzą z przeciwnikiem. Dopóki nie przekonasz nas o swojej lojalności, nie masz nawet o czym marzyć. Nie będziemy cię uczyli.
Potrzebuję wi-
Mogę ci pokazać.
Jeśli myślisz, że...
O, many na razie nie potrzebujemy. Zobaczymy, co on tam ma.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Księgi, tak. No okej.
Zejdź mi z drogi!
Krzykacz.
Co słychać?
Spadaj!
No, nie są za mili, wam powiem szczerze tutaj. <laughs>
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę. Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas.
Pewnie masz rację.
Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca, czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry. Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników. Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
W tej historii musi
Do zobaczenia!
Hej.
być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam już dość tej...
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kosa.
Wszystko w porządku?
Jeszcze jest cicho.
Jeszcze?
Jeśli szkodniki nie przestaną atakować konwojów ze starego obozu, Gomez w końcu się wścieknie i zapuka do naszych bram. I będzie niezła zabawa.
Czy w obozie dochodzi do jakichś spięć?
Chłopie, co chwila są jakieś problemy. Szkodniki robią, co im się żywnie podoba, a my musimy pilnować magów i całego obozu. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kto tu rządzi?
Wypełniamy polecenia magów, choć ci rzadko mają jakieś konkretne żądania. Siedzą tylko przy kopcu rudy i czytają te swoje księgi. W sumie rządzi tu Lee. To nasz szef.
Kosa praktycznie widzę, że tutaj, ale bagienne ma takie po prostu
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy.
teksty typowe jak najemnik.
Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Spoko. Chociaż spytamy o pracę, może nam pomoże?
Chciałbym zostać...
To nie takie trudne. Jeśli jesteś gotów do walki za naszą sprawę, Lee na pewno cię przyjmie. Ale szanse na zostanie najemnikiem mają tylko ludzie biegli w posługiwaniu się mieczem. Jak z tym u ciebie?
Cóż.
Tak właśnie myślałem. Jeśli myślisz o tym poważnie, porozmawiaj z Gornem. On kiedyś szkolił nowo przybyłych. Może ci się poszczęści i Gorn zechce cię uczyć.
Hmm, spytamy Gorna. Chociaż jesteśmy już całkiem dobrzy w machaniu mieczem, gorzej z naszą siłą. Nie, z Gornem już nie możemy rozmawiać.
Do zobaczenia.
Mamy Torlofa.
Kim jesteś?
Nazywam się Torlof. Brałem udział w buncie załogi na pokładzie królewskiego okrętu. To chyba nie był najlepszy pomysł. Większa część załogi była po stronie kapitana. W ten sposób wylądowałem tutaj.
Właśnie chciałem powiedzieć, że skoro wylądowałeś tutaj, to chyba nie był najlepszy pomysł.
Chciałbym do was dołączyć.
Lee przyjmuje tylko najlepszych ludzi. Możesz mi wierzyć. I dopóki nie będziesz jednym z nich, radzę ci dobrze żyć z Laresem i jego zgrają. Jeśli chcesz dobrą radę, chłopcze, spróbuj zwinąć coś ze starego obozu albo starej kopalni. Kiedy chłopcy uznają, że nie przepadasz za Gomezem, przestaną ci sprawiać kłopoty.
A jak mam to zrobić?
Najpierw musisz zyskać ich zaufanie, a potem będziesz mógł ich zrobić w konia.
Przesmażymy sobie troszkę jeszcze mięska. Okej. No siema.
Jak leci?
Jak zwykle. Pilnujemy, żeby nikt nie...
O, tutaj widzę, masz też takie standardowe teksty.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Czemu nie? Pogadaj jeszcze.
Wiesz, dokąd leziesz?
Nie, dokąd?
To droga do siedziby naszego przywódcy, Lee.
Co muszę zrobić, żebyś pozwolił mi zobaczyć się z Lee?
Nic, tu nie stary obóz, a Lee to nie Gomez. On nie musi chować się za plecami całej armii siepaczy. Sam potrafi o siebie zadbać. My jesteśmy tu tylko na wypadek, gdyby nas potrzebował.
No okej, to chodźmy porozmawiać sobie z Lee.
Jesteś szefem najemników, tak?
Zgadza się, chłopcze.
Czym zajmuje się najemnik w służbie magów?
To proste. Pilnuje rudy i broni magów. Od czasu do czasu magowie zlecają nam jakieś zadania specjalne.
Chciałbym do was dołączyć.
Odbiło ci? Myślisz, że przyjmuję każdego włóczęgę, który się do mnie zgłosi? Musisz najpierw spędzić trochę czasu w naszym obozie. Będę cię miał na oku. Zobaczymy, na co cię stać.
No okej, Lee. Trzymam, trzymamy za słowo. Dobrze, słuchajcie, już trochę trwa ten filmik. Myślę, że już czas zakończyć ten filmik. W następnym myślę, że spróbujemy wypędzić krzykacza z jego chaty, żebyśmy mieli jakąś swoją chatę, żeby móc się tu ze spokojem przespać. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. No i koniecznie, jeżeli jesteś nowy na moim kanale albo po prostu oglądasz mnie, a jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to kliknij tam przycisk subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żeby po prostu nie przegapić kolejnych odcinków, kolejnych gierek. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!